Dobra.
A nie zrobiłeś pauzy?
Cześć, witajcie w drugim odcinku Dziennika Rozbitków. Oj, mam już, dobra. Zbiorę TT.
Tu Mr. Cat.
I Sirgouda 96.
Dobra.
O Jezus, spadłem.
To tutaj coś robimy, czy osiedlamy się gdzieś indziej?
Nie wiem, jak chcesz, mi to... O Jezus Maria, ale fail.
O. Ale to jest... Nevermind.
Dobra, gdzieś indziej, bo już to zalałem. Zebrałeś wszystko?
No ma.
Mam workbencha? Mam.
Tak.
Mam drzwi. O, świnia.
O.
Ale jaskinia.
Już jest jedzonko.
I wungiel. Idź tam poszukać jakiegoś miejsca, tu trochę węgla znalazłem, to wydobędę.
A jakiego masz kilofa? To ja poczekaj, dam ci kilofa.
Dobra, tam drewniany mi na razie starcza. O, dzięki. Czemu go nie mogę zebrać?
Wow, to idzie dalej. Wow. Wow, matko. Ale duża.
Już go mam? Mam.
O kurczę, nic nie widzę. Wow, wow. O, creeper. Matko, aaa! Oho. Imię Zoso, kurwy, never mind.
Ja już wyszedłem i idę czegoś szukać fajnego.
Ale to jest węgiel, no.
No to wydobywaj go. Ja czegoś poszukam.
Ale myślę, że kilof kończy, no.
Same jaskinie. Masa trawy. Nie ma żadnej takiej zajebistej góry. Dobra, to się chyba trzeba będzie osiedlić w jakimś takim bardziej normalnym miejscu, najwyżej kiedyś może coś fajnego znajdziemy. Nie? Oj, oj, oj.
No, poszukamy. Jeśli nie znajdziemy to tego dzisiaj, to poszukamy jutro. A jeśli nie jutro, to pojutrze.
Tak. I tak 20 dni z dziennika rozbitków będzie o tym, jak szukamy miejsca na osiedlenie się.
Nie no. Co 15 się robimy.
Łe, a my stąd przyszliśmy, ja poszedłem w złą stronę. Gdzie ty jesteś?
No wydobywam węgiel.
Ale nie pamiętam gdzie ja. O Jezus!
Co?
Ale nie, spadłem mocno.
Aha, a myślałem, że creeper.
Gdzie ty jesteś?
Spokój. To jaskini.
Ja nie pamiętam, gdzie ona była.
Gdzie było węgiel, żelazo, creeper.
Dobra, kiedyś się znajdziemy. Idę, chyba wiem gdzie.
Dobra.
Żelazo i tak dalej, matko. Dobra, żelazo wezmę.
O Jezus.
Węgiel zostawię. Starczy nam jak na razie.
Ale miałem laga przez chwilę, nie mogłem się ruszyć. Ale już jest spoko. A gdzie ty jesteś, bo ja cię nie widzę?
Hop. To jaskini, co tam wydobywałeś.
Ty myślisz, że ja pamiętam, gdzie była ta jaskinia?
Myślisz, że ja wiem? Ja sobie w niej jestem. Oho. Dobra.
Najwyżej zrobię jakąś wieżę z derta i mnie zauważysz. Czy tam ty zrobisz?
Aha, jakby to tu. O, genialnie. Ło, ile parkour. Wow, wow, wow.
Krowa. Chciałem powiedzieć świnia, ale byłby fail znowu.
W którą stronę poszedłeś?
Tak do przodu. Czekaj.
Matko.
Masz derta dużo?
Do przodu.
Poczekaj, ja tu zrobię jakąś wieżyczkę może z derta czy coś takiego.
Nie.
Oj, już mi się lagnęło.
Dobra, chwila, poczekaj. W końcu cię znajdę. Tam szukaj nadal.
Kiedyś cię znajdę, znajdę cię.
A w końcu znajdę.
Poczekaj, włażę gdzieś wysoko i robię wieżę z piachu.
O, chyba wiem, gdzie jesteś. Coś tam widzę niby.
O Jezu, coś nie mogę wskoczyć.
No, widzę cię.
Widzisz?
No, chwilkę.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, hello.
A, widzę.
Uhu.
Ej, chodź, tu jest fajny place. Miejsce.
Lace, wow, ale English.
Łach. No nie. A nie, myślałem, że jest fajny. Ale tu jest żelazo.
Parę lat nauki. Po co się przydały?
No. Cały rok się uczę.
Ja nie mam węgla. Czy nie mam tego, kilofa. <laughs>
Ja ci mogę dać drewniany. Łap.
Ale ten drewniany.
To nie chcesz, to nie.
Teraz sobie zrobię kamienny. Ha!
To sobie zrób.
Ha. Dobra.
Jezu, nie ma nawet żadnego miejsca, żeby się osiedlić. Ja bym chciał takie fajne miejsce.
Ojej. Jesteś wybredny po prostu.
O, ty jesteś O Jezu, ale mam błąd w grze. Mam tu dziurę.
O, widzę cię.
Też cię widzę, jesteś tam po drugiej stronie.
Znajdę cię, a w końcu znajdę. Po prostu zrobimy taki domek nad klifem.
O! Na tym?
No.
Dobra. Podoba mi się. A pod spodem można zrobić kopalnię. I będzie takie wejście po...
Lasek pięknie.
O, beautiful place. O Jezus Maria, znowu fail. Jezus! Co tu się dzieje? Pogubiłem się. Dobra.
Szaleństwo. No matko, co ja zrobiłem.
Jestem.
Gdzie ty jesteś?
Dobra.
Dobra, jestem. To tu kopiemy, tak? Na tym wzgórzu?
No, chyba tak.
To czekaj, ja postawię crafting table. I sobie skraftuję tego. No. Łopatę.
Jak na razie nie mam żadnej wizji, więc ty to sobie rób co chcesz, a ja idę po drewno jakby co.
Ale ja drewna mam dużo.
Nigdy za wiele. Ja lubię budować z drewna. Drewno jest the best.
No a co zrobimy, jak piorun trzaśnie, nie?
Nie trzaśnie.
Dobra. Ja tu wyrównuję teren.
A kurczę. Wow.
Dobra.
Ty coś mnie atakuje. Nieważne.
Czemu tu takie wielkie drzewa rosną?
Ktoś ma chyba kompleksy.
Nie przesadzaj. A tam widzę węgiel, więc mi się podoba.
Ty. Jaki węgiel? Człowiek.
Dobre jest chociaż to, że przynajmniej jak się zniszczy pień drzewa, to już nie trzeba rozwalać liści, bo się same niszczą.
Tak?
No, w 1.5 już tak było.
No nie wiedziałem. A zawsze niszczyłem do końca. A jak głupi.
Wystarczy pień niszczyć. I później się samo powoli rozpada.
Dobra. To tu trzeba chyba się pośpieszyć jednak.
No.
Jednak. Bo chwila, chwila, chyba mam zaczynam mieć jakąś wizję.
Uwaga, proszę Państwa, Mr. Cat ma wizję.
No tylko kurczę, jak będzie... No chyba... Okej, chyba jakiś mam plan.
Dobrze. To ty tam rób, ja się postaram usunąć to głupie drzewo.
Aha. To będzie głupie. Hua! No.
Jezus, jeszcze jeden poziom.
Zrobimy sobie potem zapalniczkę i tyle.
No i się będzie je palić, te drzewa. Będzie spokój.
W końcu znaj.
Jezu, jeszcze zostało.
Jaką miałem taką dużą, taką małą willę.
A co? Nie wiem, na razie możemy zrobić taką, żeby wiesz, się tam wszystko, co potrzeba, zmieściło.
To poczekaj chwilkę. Ile masz drewna?
Ale co chcesz? Znaczy się 30 mam jeszcze, 35.
No.
Ja mam jeszcze trochę desek już.
Give it to me.
Ale deski czy drewno?
Give it to me drzewo.
A ja już deski zrobiłem.
No matko.
No dobra, trudno.
Dobra.
Never mind. Jezu, jeszcze jest wyżej. Jak ja nienawidzę, jak jest takie duże drzewo.
Hop. And hop. And hop. And hop. I tu zrobię jak coś balkonik.
Dobra.
Dobra, trochę to będzie duże.
Teraz już chyba jego koniec. Jeszcze ma. Jest! Koniec! O, budujesz tu coś już.
Czyżby koniec?
Znaczy, dnia jeszcze nie.
Tak.
Oj, dnia też.
Oho.
Oj, oj.
To chwila, poczekaj chwilę. Zrobimy coś prowizorycznego, czy jak to tam się mówi.
Żeby tylko przetrwać. A jutro dokończymy.
Połóż gdzieś tu łóżka. Tu, gdzieś tu, o, gdzie ja jestem?
No, <clears throat> a jak przeżyjemy, obudzą nas potwory.
Tu, o. No połóż je po prostu, połóż je. Zaraz to zabuduję.
Fuck, wciągnęło. Czekaj, bo tu mi brakuje drewna. Ojej.
Brawo.
Brawo, to ty żeś postawił. Dawaj.
Ale gdzie jestem budowniczym? Ja jestem prowizorniczym.
A ty masz swoje łóżko, kładź swoje łóżko, pan.
Aha, no tak, zapomniałem. <laughs>
Mądry jesteś. Idę spać. Albo jeszcze poczekam na ciebie. O Jezu, zaciąłem się, nie mogę. <clears throat> Dobra.
No Boże, jakoś zabudować, czy co?
No trzeba chociaż na dwa, żeby nam nie wlazły stwory.
No. Myślę, że co robię.
Dobra. O, jeszcze to.
A jeszcze to jest takie wolne. No dobra, damy to. O.
Dobra.
Jechać estetykę. I tutaj.
No, idziemy spać. Dobranoc, żegnajcie, to był drugi dzień Dziennika Rozbitków.